Cześć! Porozmawiamy dzisiaj o kursach językowych, a konkretnie o kursie języka polskiego. Spójrzcie na to zdanie. Chodzę na kursy języka polskiego. Gdzie jest błąd? Jak myślicie, co tutaj trzeba zmienić, co tutaj trzeba poprawić? Chodzę na kursy języka polskiego. Możemy pomyśleć, że no tak, czasownik chodzić, ja chodzę, wszystko jest dobrze. Chodzimy na kursy, na lekcje, na wykłady, więc tutaj też wszystko jest dobrze. Chodzę na kursy, kursy czego? Języka polskiego, dopełniacz, też wszystko jest dobrze. I macie rację, że gramatyka w tym zdaniu jest poprawna, nie ma tutaj żadnego błędu gramatycznego. Ale jeżeli ja słyszę od kogoś, że ktoś chodzi na kursy językowe, to moja pierwsza myśl jest taka. Ta osoba musi być bardzo ambitna, jeżeli ma czas, żeby chodzić na dwa, trzy albo cztery kursy. Nie znam osoby, która w jednym czasie chodzi na dwa kursy języka polskiego. Więc błąd, który tutaj popełniacie, polega na tym, że używacie liczby mnogiej. I ja, gdy słyszę taki komunikat, to sobie myślę, jesteś bardzo ambitną osobą, skoro masz czas na dwa kursy. Jeden w jednej szkole językowej, a drugi w drugiej szkole językowej. Może jeden online, może jeden stacjonarnie, więc dwa niezależnie zorganizowane kursy językowe z dwiema nauczycielkami na przykład. Mało kto ma tyle czasu, żeby chodzić w, równocześnie w tym samym czasie na dwa kursy, więc nie popełniajcie tego błędu i nie mówcie o kursach językowych, nie zamieniajcie tej liczby pojedynczej, czyli intensywny kurs na przykład, na intensywne kursy. Jeżeli chodzicie na jeden, no to to jest intensywny albo półintensywny, albo regularny, ale to jest jeden kurs. To nie są kursy. No chyba że macie tyle czasu, że jesteście tak bardzo ambitni yy, i chodzicie na dwa, albo trzy, albo cztery kursy. Więc yy, jak powinniście mówić, jeżeli sytuacja jest standardowa i chodzicie na jeden kurs? No właśnie, nie chodzicie na kursy, chodzicie na jeden kurs językowy. Chodzę na kurs językowy, zapisałam się na kurs językowy, teraz zapisałam się na kurs online, niestacjonarny. Następnie yy, na kursach nauczyłam się wielu ciekawych rzeczy. Nie, bo nie byłaś czy nie byłeś na kilku kursach. Na jednym kursie nauczyłam się wielu ciekawych rzeczy. Byłam na kursie, yy, na kursie poznałam ciekawych ludzi, na kursie poprawiłam swoją znajomość polszczyzny.
Następnie mm, mam dużo mm, cennych notatek z kursów. Z kilku, czy może z jednego kursu, albo wracam z kursu, albo to jest moja koleżanka z kursu języka polskiego. I tu uważajcie, nie mówimy kursa, nie, mówimy kursu, końcówka u. Wracam z kursu, koleżanka z kursu, mam notatki z kursu. I ostatnia sytuacja, narzędnik przed kursami kilkoma, dwoma, trzema, nie, przed jednym kursem. Przed kursem musicie napisać test kwalifikacyjny. Przed kursem proszę kupić podręcznik. Przed kursem proszę się zarejestrować przez stronę internetową. Więc uważajcie, może być taka sytuacja, że chodzicie na dwa kursy, że byliście na kilku kursach, że wracacie z kilku kursów, macie notatki kolegów z kilku kursów albo przed kursami wieloma. Może być taka sytuacja, ale sytuacja ta według moich obserwacji jest rzadsza. Częściej chodzicie na jeden kurs, jesteście na jednym kursie, wracacie z jednego kursu i przed jednym kursem na przykład kupujecie podręcznik. No dobrze, to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnej lekcji. Cześć!